Varia eRTL615 to pierwszy radar z serii Garmin Varia, który dedykowany jest specjalnie do rowerów elektrycznych. Dzięki temu urządzenie to nie posiada baterii. Zasilanie pobierane jest bezpośrednio ze zgodnego e-bike'a. Należy jednak pamiętać o konieczności dokupienia odpowiedniego przewodu. Radar łączy się bezprzewodowo z wieloma urządzeniami, m.in. licznikami Edge, zegarkami Garmin czy aplikacją Garmin Varia na smartfonie. Radar wsteczny może wykrywać zbliżające się do nas pojazdy w odległości do 140 metrów. Sygnalizacja pojazdów odbywa się za pomocą alertów dźwiękowych i wizualnych na podłączonym urządzeniu. Ponadto Varia wyposażona jest w tylne światło, które informuje innych uczestników ruchu o naszej obecności. Światło widoczne jest z odległości nawet 1600 metrów, może działać w kilku trybach świecenia, a ponadto reaguje na zbliżające się pojazdy szybszym miganiem. Niewielka obudowa wraz z odpowiednimi uchwytami pozwala na montaż m.in. do prętów siodełka czy też stelaża na sakwy boczne. Radar jest także odporny na warunki atmosferyczne dzięki klasie wodoszczelności IPX7. Po więcej szczegółów dotyczących tego urządzenia zapraszamy na naszą stronę internetową eazymut.pl.